Wszystkim dziś mam taki rozwalony telefon, bo mi jakiś spadł na ziemię i się rozwalił. To mój telefon, który, kurde, korzystałem z niego bardzo długo. Jest bardzo, bardzo dobry, ale przyszedł czas, żeby go znokautować. Bo już mam dość. Nie włącza się nic. Spadł mi kiedyś dosłownie, od tego momentu przestał działać, więc od tego momentu już mam dość tego telefonu, więc... O kurde. Dobra, jest. Co my tu mamy? O kurde. Mocno. Taki trochę poobijany, ale z tyłu dobrze. No z tej strony, no widzicie, no kurde, taki... Tutaj trochę takie dźwięki. Dobrze, jeszcze raz rzucamy, żeby ten tył może coś odpadł, nie wiem. Kurde, pies tutaj ten. Dobra, 3, 2, 1. O ho, ho. Zgadłem, ty. No niestety telefon znokautowany, nic. Ale jest, patrz, taki telefon, no. Zniszczył się, ale pajęczyna jest.